Promocja Leszna jako miasta przyjaznego i otwartego na inwestorów to jeden z głównych moich priorytetów. Zawsze chciałem jednak, aby nasze starania i obietnice składane inwestorom nie były gołosłowne. Uznałem, że najpierw trzeba stworzyć dobre warunki do tworzenia biznesu, a potem zachęcać inwestorów do pozostania w Lesznie. Stąd decyzja o tworzeniu strefy inwestycyjnej IDEA, budowie Leszczyńskiego Centrum Biznesu, czyli naszego inkubatora przedsiębiorczości. Dobrze wykonaliśmy pracę u podstaw. Stworzyliśmy infrastrukturę i dobre otoczenie dla biznesu. Teraz przyszła pora na intensywne poszukiwania chętnych do inwestowania w Lesznie. Podczas mojej następnej kadencji zajmie się tym Biuro Inwestycji i Zatrudnienia utworzone na bazie Wydziału Promocji i Rozwoju, które ma przyciągać i obsługiwać inwestorów tak, aby mieli warunki do tworzenia w naszym mieście nowych miejsc pracy. Jeśli chodzi o szczegóły, to zadania biura będą się koncentrowały przede wszystkim wokół promocji miasta jako dobrego miejsca na inwestycje, zapewnieniu jak największego wsparcia przedsiębiorcom chcącym u nas dawać pracę oraz współpracy z organizacjami biznesowymi i urzędami wspomagającymi inwestorów. W moich założeniach Biuro Inwestycji i Zatrudnienia ma także koordynować działania związane ze zmianami w zakresie edukacji zawodowej pod kątem potrzeb przedsiębiorców i pełnić rolę koordynatora inwestycji w okolicach Leszna. Wsparcia nie otrzyma jednak każdy, kto zgłosi chęć inwestowania w Lesznie. Biuro będzie analizowało plany inwestycyjne pod kątem maksymalizacji miejsc pracy dla leszczynian, uciążliwości działalności gospodarczej dla mieszkańców oraz perspektyw rozwojowych firmy składającej wniosek. Nie mniej ważne niż przyciąganie inwestorów spoza miasta będzie dla mnie również zachęcanie leszczynian do zakładania własnych firm i pomoc w ich prowadzeniu. Mały biznes, firmy rodzinne, punkty usługowe, warsztaty rzemieślnicze to może mało efektowna działalność gospodarcza, ale na pewno jeden z bardzo skutecznych sposobów na ograniczenie bezrobocia, wzrost zamożności i w efekcie rozwój naszego miasta. Myślę, że wszyscy Państwo zgodzą się ze mną, że dobrze było mieć w Lesznie dostatek dobrych miejsc pracy, zadowolonych przedsiębiorców, którzy myślą o rozwoju i chwalą nasze miasto jako dobre miejsce do prowadzenia firmy. Tym dwóm podstawowym celom służyć będzie Biuro Inwestycji i Zatrudnienia. Temu chcę poświęcić się jako prezydent przez najbliższe 4 lata.